Czas położyć kres temu owijaniu w bawełnę.
Hmm. Siemanko, siemanko, z tej strony DUAlle, ale
Zaszliśmy już tak daleko. Głupotą byłoby zaprzeczanie temu, co czujemy oboje.
postanowiłem chwilę pomilczeć, ponieważ Prince tutaj oświadcza się naszej towarzyszce, której tu nawet w sumie nie ma, więc... No cóż, mam nadzieję, że będzie taki odważny, jak już się spotkają. I nadal będzie chciał się tak ochoczo oświadczać. Musi mu być chłodno, tak mi się wydaje, chociaż może tam ciepło jest. Nie, zawsze mi się wydawało, że te mury to... One są takie zimne. Że to te zamki to nie są mieszkania, w których ja chciałbym na przykład mieszkać tak jak oni mieszkali tyle lat przecież. Chociaż pewnie jakieś ogrzewanie tam musiało być, to też nie jest tak, że jak przyszła zima, no to już tylko najtwardsi zostawali, bo reszta no kaput. O Jezu. Nie zauważyłem. Tak nie powinno być, to się nie powinno liczyć. Nie było tego. Idę się napić, bo nie chce mi się marnować piasków czasu. Było to tu gdzieś? Gdzie to jest? Gdzieś tu jest. No jest. No dobra. Aha, okej. Już mam. Wow, to było dobre. To było dobre. Nikt mi nie powie, że nie.
Sala tortur. Pierwszy raz widziałem takie urządzenia z bliska. Nawet mogłem ich dotknąć. Gdzie byli ludzie, którzy mieli zadawać pytania do odpowiedzi, których potrzebował ich król, jeśli on sam istniał? Koniec końców spotkał ich ten sam los, co ich ofiary. Strażnicy i więźniowie zrównani ze sobą przez piaski czasu.
No ale, aleś się pokazał teraz, no. No nie. Chcesz irytować. Obróć tą kamerę.
No ale... Nie, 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 nie. Znowu to się dzieje. Dlaczego on biegnie do przodu, jak ja mu każę biec do góry? Dobra, niech to wszystko się z... Złap to. Dziękuję. Ale zaraz rzucę tym komputerem. I tą grą. No nie. Jedna z głupszych sekwencji, nie powiem, że nie. No nie, on nie chce się odbić. Czy może to nie. Nie o to chodzi. Mhm, no tak, no już żeś pok... <laughs> No moi mili, troszeczkę tu spędzimy czasu. No ale czemu? Nie no, no dwa, dwa skoki i to wszystko. Nie wiem, czy to się coś buguje, ale często tak jest. No ale... O nie, nie, nie. Jest za blisko byłem, żeby to... No. <laughs> Stracę wszystkie piaski czasu.
No ale to jest wszystko, no on więcej nie, nie, nie uskoczy. To jest straszne. Tak naprawdę no też za bardzo nie wiem, co dalej robić, no bo to... To na pewno tu. I to na pewno chodzi o to, żeby się odbijać. No i to jest wszystko. No i straciłem praktycznie wszystkie. Nie no, pięknie żeś pokazał. Także cały odcinek będzie poświęcony o tej oto wspinaczce. No może jednak nie cały, ale rzekłbym, że jakieś trzydzieści procent. Jakim cudem nie trafiłeś ani jednego? No dawaj, dawaj. Dobra, udało się. To co, skaczemy? Czy jak? Mhm. Mhm. Tak. To jest najgorsze, że to... No, to jest brak reakcji po prostu, bo uderzenie jest w dobrym momencie. No. Tam może niepotrzebnie zmarnowałem aż tyle.
Nie, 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 to też nie miało miejsca.
Yeah. <laughs> Tell me why. No złap! Nie. Żeby ten odcinek powtarzał, bo to przecież bez sensu jest. <laughs> Ja pie...
No złap! Boże! Nie, to, to jest chyba najstraszniejszy... Ktoś, kto wymyślił ten segment, powinien się smażyć w piekle. No. No chodźcie, bo nie mam całego dnia. Tu, tu. Jeszcze jeden. Dobra. To poszło zgrabnie. Ale to już nie. Dobra, chciałem coś innego spróbować. Zmarnowałem. <laughs> Nie, no. Chcę spokojnie, to się nie da. Teraz znowu mi się skończą, więc... No nie, no, no nie da się ani spokojnie, ani jak szybciej to zrobię. Ale tu nie wiem, co się stało. Po prostu sobie skoczył. Jezusie! Mój boczku. To, to jest po prostu na wagę dla mnie Mistrzostwa Świata. Lewy się tak po prostu z, ze swojego króla strzelców nie ucieszy, jak ja teraz z tego, że przeszedłem ten fragment. Mam nadzieję nigdy więcej do niego nie wracać. Aha, jeszcze te drabiny odpadają. A co, oni tak wszyscy czekali?
Zajebiście się zaczęło. Aha. Dobra, weź pobierz z tego, a potem się pobawimy tamtym. Ja nawet nie wiem, ile to już się nagrywa wszystko. Ale pewnie dość sporo już. sześćdziesiąt procent segmentu to wydaje mi się, że będą te... Dobra, się udało, tak. Tych to się trzeba od razu pozbywać, bo to... Dobra, dobra. Najpierw tego, a potem tego. Tych to się od razu pozbywam, bo to... Ech, wiedziałem, że to się tak skończy w sumie. Trochę na farcie. Du-, duży... O Jezu. Jak to mówią... Dużo nas, choć w sam raz, nie? Ten zamach ręką to jest po prostu majstersztyk. Tak mi się podoba, jak on to robi. Dobra, jeszcze się udało. No, dobra, jednego już mamy. I został ostatni. Został ostatni, niewiele żyćka, ale... Ale to nie problem. Mamy to. <coughs> Super. Super, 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 bo zbliżamy się naprawdę do końca, a już nie ukrywam, że chętnie bym zakończył.
I zapisujemy. osiemdziesiąt procent, tak zostało te dwadzieścia procent, naprawdę, to już niedaleko.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
W porządku. To ja.
Dobrze, dobrze, pilnuj skarbów.
To ja.
Nim się obejrzysz, zostaniesz bez gaci nawet.
Patrz, nareszcie tu jesteśmy. Wieża świtu.
Tam na górze widziałem e, karawkę z wodą. Znaczy karawkę, no fontannę, no taką fontankę. Ciężko stwierdzić. Taka przydrożna fontanna. To podnosi takie coś. I chyba wiem do czego. Super. Ty podnosisz tutaj. Dobra, też wiem do czego. No chyba nie zdążę po prostu. No nie, zdążyłem. Myślałem, że nie zdążę. Aż tak nie wierzyłem w jego demoniczne... Aż kurde, coraz lepszy jest. A ty zdejmiesz to teraz ze schodów? Czy to się zbugowało też? No to są po prostu kpiny. No to, no lu, no nie. <laughs> Dobra, moi kochani, bo to jest troszeczkę chyba za dużo jak dla mnie. Także, <laughs> no będę musiał to powtórzyć. Ale mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę. Prince jest bardzo silny. Aż tak silny, że wbił skrzynię w schody. No cóż. Zdarza się i tak. Jeśli się podobało, zostawcie kciuka w górę i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.